Audio Jungle.
Hmm. W porządku. Tędy. Ugh. Ale smród. Pewnie o tym miejscu wspominał Etzli. Spokojnie, Lara, spokojnie. Zaraz zwymiotuję. Nie! Dobra, tylko powoli.
Dasz sobie radę. Rytualna ofiara. Szlak! O, świetnie. Chyba nie mam wyboru. Wąż ze srebrnym okiem. Jestem na dobrym tropie. Tak, tędy. Zapach staje się silniejszy.
Laro, jak leci?
Jonah, znalazłam drugiego węża ze srebrnym okiem. Chyba zbliżam się do celu.
Rozmawiamy z Uczu o tatuażach.
O tatuażach?
No, widziałaś ten na ramieniu Unratu? Czapla i zaćmienie. To może mieć coś wspólnego ze srebrną skrzynią.
Nie wydaje mi się. To chyba jedyny sposób, okej? Pełno tu ropy i krwi. Może podpalę tę kałużę. Proszę. Bariera nie jest problemem. Pora ruszać.
Czy ta komnata służyła do spuszczania krwi? Musieli składać setki ludzkich ofiar, żeby krew wypełniła te kanały. Okej, a teraz pora rozwalić tę barierę. Teraz muszę znaleźć srebrną skrzynię. Wąż. Czyli to tego brakuje trójcy.